Siemaneczko, z tej strony sheewood i witam was w kolejnym odcinku z gry Hearthstone Ustawki. Widzimy się dalej w sezonie dwunastym. Ja sobie dalej tryharduję. Będzie to ostatnia gierka na dzisiaj, więc mam nadzieję, że zakończymy ją jakimś pozytywem, w jakimś pierwszym miejscu albo coś. <laughs> Pierwsze, drugie to jest coś, co bym chciał wycelować. Zobaczymy, po co sobie pójdziemy, jakie nam się talie wylosują. Czy pójdziemy już pod jakiś oklepany build, który sobie robiliśmy w poprzednich odcinkach, czy pod coś nowego dalej. To wszystko się okaże. I co mamy do wyboru? Odśwież karczmę zapełniając się zaklęciami, albo za znowu krążownik. Ale są kolcozwierze, pod które bym mógł pójść. I chyba sobie chcę je spróbować, no. Nie chcę iść pod mechy. Chociaż ten stronnik pod bohater pod mechy jest dość spoko. Dobrze mi się nim grało i z samymi mechami. Ale kolcozwierzami jeszcze chyba nie próbowałem. Tak mi się przynajmniej wydaje. A może próbowałem, nie pamiętam. Ale chyba nie, chyba nie. Więc mam nadzieję, że w tej gierce siądą te kolcozwierze. Więc trzymajcie kciuki za to.
Siedmiu nowiutkich przeciwników.
I co?
Wszyscy gotowi?
Zaczynamy sobie od, od, od e, fajnej karty. Myślę, że ją od razu zboostujemy, żeby być silniejszym. Tu sobie dla zasady zagramy. Yy, Pomiń twoją pierwszą turę, odkryj stronnika z poziomu sześć, cztery i dwa do wykorzystania. Ale fajny, znaczy fajna. Ciekawa, ciekawy bohater. Nie wiem, czy fajny, <laughs> ale brzmi ciekawie.
Nie mów innym, ale trzymam kciuki za ciebie.
No to tu było oczywiste.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Yy, I co, mamy znowu tego? To by może nie było takie głupie na początek. A czy jakie są w ogóle tutaj jeszcze jedynki? Na koniec tury otrzymasz krwawy klej. O, to jest fajna dwójka. Na zwierzątka, czy tutaj weszło. Dobra, myślę, że warto iść w dwójkę, <laughs> patrząc jakie tam są karty do zgarnięcia. Ale też wam powiem ciekawostkę, znaczy ciekawostkę. Zacząłem sobie grać za namową kolegi na, na telefonie w gierkę Hay Day, gdzie prowadzicie farmę i powiem wam, że jeżeli chcecie stracić połowę czasu swojego życia na granie w tą gierkę, to wam polecam sobie na nią zerknąć.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
<laughs> Jest bardzo ciekawa. Ale no, tak jak mówię, to jest taki, taki, taki zapychacz czasu, że to głowa mała.
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
I co? I nie dostaliśmy żadnej fajnej dwójki, ale raz możemy odświeżyć.
I dalej nie dostaliśmy. <laughs> Teoretycznie jeszcze raz bym mógł spróbować. A, dobra. Kupimy tego.
Ułożmy zgrabny stos.
Odświeżymy sobie pod zaklęcia. Hmm, złotko byłoby fajne. Ale kupmy to zaklęcie. Zróbmy z tego stronnika takiego killera. Na początek. Kurczę, umyłem już zęby, ale leżą koło mnie żelki. <laughs> I się zastanawiam, czy mogę zjeść, czy nie.
Świetnie sobie radzisz.
Ale cholernie mi się potem nie chce iść znowu myć zębów. Tylko już iść w kimę po prostu. Więc chyba muszę zrezygnować. Więc się napiję po prostu wody.
Głowa do góry. Zdarza się nawet najlepszym.
Hmm, każmy ta karta chyba trochę. Aha, to jest. Jest, ja też nie wiem, czytam piąte przez dziesiąte te opisy tej skilli. E, myślałem, że to zagrywa, wiecie, u nas. A może co drugiego? Czy, te, a dobra, tego czytałem. No dobra. E, to mniejsza z tym. Hmm. Dobra, zagrajmy sobie tak. A czemu on dostali? A, potwierdziłem kartę ta karta zagrywa dwa chwały klejnoty na tamtejszego stronnika z prawego skraju. Ale co, jeżeli nie mam, nie mam stronnika... Mm, nie mam stronnika w karczmie, to po prostu zagrywa na tych. Okej. A to fajne. Kupimy sobie to i to po prostu na kolejną turę.
Dobrze będzie zobaczyć ich wszystkich w akcji. Dobrze będzie zobaczyć ich wszystkich w akcji.
To to będzie się fajnie z naszą pasywką robić, bo będą się tutaj na ręce boostować karty, więc spoko imo.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
No nie jestem przekonany z tymi sporymi szansami na wygraną. Zawsze jak mówisz, że mam sporą szansę na wygraną, to nigdy nie wygrywam. Ustawione to wszystko.
Popatrz no, jak się wszyscy tłuką.
Hmm, po zagraniu kolcozwierza otrzymujesz... A wiecie co? Zróbmy poziom.
O tak, wchodzimy na wyższy poziom.
Kupmy tego.
To maleństwo jeszcze ci się przyda.
Zapomniałem, że mam to wykradnięcie. Mogłem wykraść po prostu.
Zobaczysz.
Eee... I zagrajmy tak. Ale czemu na tego zagrywa zawsze? Muszę inaczej to ułożyć. <laughs> Następnym razem.
Fajnie by przyszedł jeszcze ten jeden, żeby mieć już tą trójkę. W ogóle czy ktoś idzie pod kolcozwierzę tutaj? Nie specjalnie, więc o tyle fajnie. A żeby tak w karczmie się pojawiła ta siódemka na przykład. O, ale bym się cieszył. Co mamy w ogóle na trójce? Mamy tego, fajna karta. Salwę krwawych klejnotów. Czym jest salwa krwawych klejnotów? Dlaczego nie mogłem napisać w normalny sposób?
Nie mów innym, ale trzymam kciuki za ciebie.
Ciemno to widzę. Chociaż to są jedynki. A dobra, ona przyzywają trójki. To ciemno to widzę jednak. <laughs> No nie, no w tego. E, nawet wygramy. Dobra.
Twój
O. Za każdy otrzyma obrażenia twoje krwawe klejnoty dają dodatkowy plus jeden do ataku w tej grze.
zasługę na cały wiek.
Trzy razy na walkę. Fajne. E, no takie ten, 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 ten. Nie no, bierzemy tego.
Do następnego.
I co? Zagramy sobie... Mm, to zagramy, otrzymasz krwawy klejnot. To zróbmy tak. Kupimy tego.
To maleństwo jeszcze ci się przyda.
Wystawimy go.
Zobaczysz.
Wystawimy to. Wykradnijmy sobie stronnika z karczmy. No, niestety nie to, co chciałem.
Jesteś o stronnika do tyłu i o złoto do przodu.
Kupimy tego. Zagramy. Yy, I teraz tak, yy, bo on zagrywa w taki dziwny sposób, więc zróbmy tak. No właśnie. <laughs> Dobrze, że tak zrobiliśmy. Yy, kupię to zaklęcie w sumie. Zagrajmy sobie na tego. I kupimy sobie to. I teraz tak. Tego sobie zboostujemy oczywiście. I damy mu prowokację. Zrobimy w taki sposób, żeby, żeby się boostował po prostu. I mam nadzieję, że to nam dobrze zrobi. Żeby tego klienta, żeby tego gość nie miał e, jakichś mocnych obrażeń. Szkoda, że nie daję też hapeków, bo bym sobie mógł go jeszcze fajnie boostować, tak tylko obrażenia mu zboostuję. Więc pasuje zdobyć jakieś karty, które będą nam wzmacniać hapeki.
Tego sobie dałem na początek, żeby dostać te krwawe klejnoty, a jakby przeciwnik miał, nie wiem, jakąś boską tarczę, to też zawsze zniwelujemy tymi mniejszymi obrażeniami też, a potem zaatakuje dziesiątka. Więc wydaje mi się też to w miarę spoko.
Świetnie sobie radzisz.
Co zrobię? Okej. Okej, jedynka nas zaatakuje, więc fajnie. I trójka też fajnie. I mamy już trzy dodatkowe ataki, więc spoko. A i tutaj niefajnie się wytradowało, ale na szczęście się udało zremisować.
Popatrz no, jak się wszyscy tłuką.
Hmm, mech nas nie interesuje. Na koniec e, tury twoje otrzymasz krwawy klejnot. To jest spoko, więc sobie ich obu kupimy.
Dobrze będzie zobaczyć ich wszystkich w akcji.
Tu sobie zamienimy kolejność. Odświeżmy karczmę. Yy, I co? Kupię sobie to. Możemy sobie to kupić. Odświeżymy. A no tak. Yy, to sobie zalokujmy. To sobie gdzieś tam dam. Yy, dobra, zagrajmy na te. Dobra, no i to sprzedamy. To sobie wystawimy. No i co, no tego sobie możemy wzmocnić. W sumie tego też możemy trochę wzmocnić. Ale głównie tego stronnika sobie wzmocnimy. Dobra, to sobie też tu trzeba to sprzedawać. Nie, no myślę, że jedną turę możemy poczekać z tym stronikiem. W następnym nam się po prostu to połączy nam się tutaj ten, ten jeden i sobie będziemy kombinować.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Te dziesięć obrażeń może być dla nas przydatne. Więc to najmocniejsze karty nas zaatakują w tą osiemnastkę, nie? Okej, przynajmniej coś czyściliśmy.
No i dobrze, że tak się to zrespiło. <laughs> Że w tego nie zaatakowało. Trudno. No ale tych obrażeń trochę weszło niestety. To już not good dla nas.
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
Yy, zrobimy poziom. I kupimy tego.
Właśnie tego było ci potrzeba.
I sobie wystawmy. Otrzymaj salwę po odświeżeniu karczy tej grze, daj tamtejszym sonikom. No i tak nie mamy nic lepszego, więc trudno. Yy... Co, to sobie zamienimy miejscem. Odświeżmy karczmę. Myślę, że to sobie kupimy, żeby wzmocnić tego stronnika. I teraz tak, to sprzedam. To bym chciał wystawić na pewno. Gdzieś tutaj. Tego bym sobie też wystawił. Wiecie co, to sprzedamy też. Ostatecznie. I wystawmy sobie też tego. I co, zróbmy tak, zróbmy tak, tak, tak. Tak, to sobie gdzieś możemy zamienić miejscami. Hmm, kupmy to i to. I to sobie zagramy. To sobie jeszcze ulepszymy tego i tego.
Jeszcze możesz to odkręcić.
No jeżeli chodzi o obrażenia, no to będziemy mieć sporo obrażeń. Ale te życia, te życia nas trochę bolą. Więc znowu mieliśmy taką szansę na wygraną, a, a przegraliśmy. Nie podoba mi się to.
Pozwól się uzdrowić.
Yy, I co tu mamy? Banany. Nie chcę. Po zagraniu dwóch krwawych klejnotów na tą kartę rzuć salwę kryształów. Ok. Daj krwawe klejnoty tego stronnika dwóm różnym pozostałym kolcozwierzom. Ok. No i się zastanawiam. Po zagraniu dwóch krwawych klejnotów na tę kartę rzuć salwę.
Czas na nikogo nie czeka.
Po odświeżeniu karczmy w tej grze daj tamtejszym stronnikom krwawych klejnotów tak, aby uzyskali plus jeden, plus jeden. Nie wiem, czy ta salwa jest taka super. Dobra, spróbujmy iść pod to.
Intrygujący rezultat.
Może ja nie rozumiem działania za bardzo. I się okaże to zajebiste. Sobie, to zagrajmy sobie tak. A dobra, to gdzieś się stakować, no to chyba już rozumiem to działanie. <laughs> Eee, Zróbmy ten poziom. Zróbmy ten poziom. Odświeżmy. Ta karta zagrywa na stałe trzy klejnoty krwawe na siebie. I to będzie fajne. I myślę, że to... To jest piątka w ogóle? Nie, trójka. To sobie sprzedamy. Yy, tak. Na tą kartę, czyli ją muszę boostować, ale to też kupimy. No i tego sprzedamy.
Jesteś o stronnika do tyłu i o złoto do przodu.
I to wystawimy. I tak, yy, tu sobie pozagrywamy trochę tych kart. Tutaj też. I tutaj też. I odświeżmy to zaklęcie. Zastanawiam się, czy nowa moc... A tak nas nie stać w sumie. Więc pójdziemy sobie pod kolejną turę, żeby mieć golda. Odpaść nie odpadniemy. Ta karta się też będzie stakować teraz. To może jakoś to będzie. Nie, to możemy sobie zamienić kolejnością.
Powodzenia w walce!
Też potrzebujemy mieć generację tych kart, krwawych klejnotów w sumie, żeby na niego rzucać. To nam się jakoś stakuje. No niefortunnie z tymi obrażeniami znowu. Mam nadzieję po prostu, że dość mocno sobie wzmocnimy karczmie stronników i że coś z tego będzie.
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
I to jest też fajny generator, więc co? Zagrajmy sobie to. I myślę, że wolę tego stronnika, tak czy siak, zamiast tego. Więc możemy sobie gdzieś go rzucić. Hmm. Tego sobie możemy jeszcze wzmocnić. Myślę, że wzmocnimy go jeszcze. Odświeżymy sobie. Mamy tego kolejnego, więc fajnie. Możemy sobie jeszcze zaklęcie użyć. I to nam się przyda.
Mam nadzieję, że nam przyjdzie ten po prostu, ale... Ale nie. Hmm. I czy ja tego chcę trzymać, jak mamy tego? Chyba nie. Wiecie co? Chyba nie. Kupmy tego stronika na chwilę. Wystawię, sprzedam. Kupmy tego. Wystawię, sprzedam. Wystawimy sobie drugiego tego. I lecimy tu z obrażeniami. Nie zdążyłem wszystkich, ale mam nadzieję, że jako taką to nam coś da. No kurwa, przegramy. <laughs> Przepraszam was, ale liczyłem, że to pójdzie lepiej. No nie powiem, że mam bardzo duży niedosyt. Kurde, chyba jeszcze jedną gierkę sobie zagram. Szkoda mi tak kończyć. Nie powinienem. Powinienem iść spać. Dobra, siódme miejsce, nie straciliśmy punktów, ale no. Gierka koszmarna. I co tu zrobić? No nic, ja sobie jeszcze zobaczę, czy zagram jeszcze jedną, czy nie, czy pójdę spać. Wam dziękuję za uwagę, zapraszam do komentowania, subowania, lajkowania, zostawienia dzwoneczka, subskrypcji. I co? I widzimy się w następnym odcinku. Na razie.